I za chwilę gong. Na treningach, na sparingach, na wadze Andrzej Gołota prezentował się rewelacyjnie. Wydawał się tak silny, że mógłby chyba przenieść górę do Mahometa. Ale w boksie siła to tylko jeden z elementów walki. Nie najważniejszy. Istotniejsza jest szybkość, precyzja, serce do walki. No i proszę, lewy sierpowy i Andrzej Gołota liczony.
Brewster ruszył od razu do ataku, bo pewnie wiedział, że to jest jego szansa. Andrzej zawsze jest bardzo spięty na początku pojedynku. To jest jedyna szansa Brewstera i ją wykorzystuje.
Drugi raz Andrzej Gołota na deskach.
Powtarza się dokładnie scenariusz z walki o mistrzostwo z Lennoxem Lewisem, ale miejmy nadzieję, że się tak nie skończy. Andrzej musi teraz sklinczować, ratować się, przetrwać tą rundę i odpocząć.
Koniec, proszę Państwa. Koniec kariery Andrzeja Gołoty. Więcej szans już nie będzie miał.